Dzień dobry, Szanowni Państwo, nazywam się Monika Malinowska, jestem adwokatem i w ramach współpracy z Kancelarią Transportową KOBEN, która zajmuje się m.in. ewidencją i rozliczaniem czasu pracy kierowcy, ale też świadczeniem pomocy prawnej na rzecz podmiotów z branży transportowej, przygotowałam dla Państwa dzisiejsze szkolenie, które będzie dotyczyło kwestii utraty kwalifikacji do wykonywania pracy kierowcy jako przyczyny rozwiązania z kierowcą umowy o pracę. Na początku naszych rozważań musimy zastanowić się, jakie to kwalifikacje kierowca musi mieć, aby wykonywać tego rodzaju pracę. My zdajemy sobie sprawę, że każdy zawód wymaga posiadania określonych umiejętności, natomiast są zawody, do których wykonywania trzeba posiadać określone kwalifikacje i spełniać określone wymogi prawne. Oczywiście takim zawodem jest m.in. zawód sędziego czy zawód lekarza, ale również zawód kierowcy zawodowego. I o tym, jakie kwalifikacje musi mieć kierowca zawodowy, mówi nam artykuł 39a ustawy o transporcie drogowym. Właściwie ten przepis skierowany jest do przewoźników, czyli to przewoźnik, który powierza danej osobie wykonywanie pracy kierowcy, musi spełnić określone wymagania, to znaczy musi sprawdzić, czy ten kierowca posiada kwalifikacje do wykonywania tej pracy. I to nie chodzi tylko o kierowców, którzy są zatrudnieni na podstawie umowy o pracę, ale również kierowców, którzy są zatrudnieni na podstawie umowy zlecenia albo wykonują pracę na zasadzie B2B, czyli są kierowcami tak zwanymi samozatrudnionymi. I tutaj w zależności od rodzaju wykonywanych przez kierowcę przewozów, kierowca musi spełnić wymagania, do których należy określony wiek, prawo jazdy konkretnej kategorii, kwalifikacja wstępna albo kwalifikacja przyspieszona i szkolenie okresowe, a także posiadanie przez kierowcę orzeczenia lekarskiego i orzeczenia psychologicznego o braku przeciwwskazań zdrowotnych i przeciwwskazań psychologicznych do wykonywania pracy kierowcy. I tutaj wskazuję, że w większości przypadków wszystkie te wymagania muszą zostać spełnione, ale przepis ustawy o transporcie drogowym przewiduje pewne wyjątki, to znaczy na przykład w sytuacji, kiedy do kierowania danym pojazdem wystarcza tylko kategoria B, to taki kierowca nie musi mieć kwalifikacji wstępnej czy też szkolenia okresowego, wystarczy, że posiada orzeczenie lekarskie i orzeczenie psychologiczne.
które umożliwia mu wykonywanie tej pracy kierowcy. Natomiast w przypadku przewozów, właściwie to są najczęściej przewozy na potrzeby własne. Jeżeli kierowca przewozi materiały, urządzenia, wyposażenie, które potrzebne mu jest do jego pracy, a jednocześnie ta praca kierowcy nie jest takim podstawowym, jedynym zajęciem kierowcy, czyli ten kierowca oprócz tego, że przewozi określone materiały czy narzędzia, wykonuje też jakąś pracę najczęściej fizyczną, na przykład jest też budowlańcem, to w takiej sytuacji kierowca nie musi mieć ani kwalifikacji wstępnej czy wstępnej przyspieszonej albo szkolenia okresowego i nie musi też posiadać orzeczenia lekarskiego i psychologicznego o braku przeciwwskazań zdrowotnych i psychologicznych do wykonywania pracy kierowcy. Ale tak jak mówię, jest to właściwie wyjątek, który dotyczy tak naprawdę przewozów na potrzeby własne, a nie przewozów odpłatnych na rzecz podmiotów trzecich. Jeżeli rozpatrujemy szczegółowo te wymagania, to w zależności od tego, jakim pojazdem kierowca będzie wykonywać przewóz, czyli która kategoria prawa jest tutaj wymagana oraz tego, czy kierowca ukończył kwalifikację wstępną, czy tylko kwalifikację wstępną przyspieszoną, to mamy określony wiek, po osiągnięciu którego kierowca może taką pracę kierowcy zawodowego wykonywać. Oczywiście w zależności od pojazdu, którym praca kierowcy jest wykonywana, trzeba też posiadać odpowiednią kategorię prawa jazdy, orzeczenie lekarskie i orzeczenie psychologiczne o braku przeciwwskazań psychologicznych do wykonywania pracy kierowcy. Tutaj trzeba pamiętać, że wykonujemy te badania co do zasady co 5 lat do ukończenia przez kierowcę 60 roku życia, natomiast po ukończeniu tego wieku co 2,5 roku, czyli co 30 miesięcy. I tutaj ważna informacja jest taka, że ustawa o transporcie drogowym wskazuje wprost, że to przewoźnik, czyli bez względu na to, czy przewoźnik jest pracodawcą, czy nie, to przewoźnik kieruje swojego kierowcę na badania lekarskie i psychologiczne. A przewoźnik pokrywa też ich koszt. I tutaj jeżeli chodzi o badania lekarskie, to trzeba pamiętać, że wykonuje je lekarz, który ma podwójne uprawnienia, czyli ma uprawnienia do wykonywania badań z zakresu medycyny pracy, ale ponadto ten lekarz musi mieć uprawnienia do przeprowadzania badań lekarskich kierowców i kandydatów na kierowców. Natomiast jeżeli już stawi się do nas nowy pracownik, my mu wykonamy takie badania, czyli skierujemy go na takie badanie, na nasze zlecenie kierowca wykona te badania, to te badania zastępują badania wstępne i okresowe z kodeksu pracy, czyli nie trzeba już dodatkowo robić badań wstępnych i okresowych danemu kierowcy na podstawie kodeksu pracy, bo tutaj na podstawie tego szerszego badania lekarskiego mamy załatwioną już tą kwestię wykonanych badań i z ustawy o transporcie drogowym, i tak naprawdę z kodeksu pracy, a dodatkowo te badania lekarskie i badania psychologiczne możemy wykorzystać także do tego, kiedy wygaśnie termin ważności prawa jazdy kierowcy. W takiej sytuacji zazwyczaj kierowca musi udać się do urzędu, złożyć wniosek, uiścić opłatę i przekazać badania lekarskie i badania psychologiczne, które są wykonane na podstawie ustawy o kierujących pojazdami. Natomiast jeżeli kierowca ma tutaj wykonane te badania lekarskie i psychologiczne, o których mowa w ustawie o transporcie drogowym, to może je wykorzystać nie tylko na potrzeby tych badań z kodeksu pracy, ale także na potrzeby odnowienia tych uprawnień do kierowania pojazdami. Jeżeli chodzi o kwalifikację wstępną i kwalifikację przyspieszoną, to tutaj mamy oczywiście takie zajęcia teoretyczne i praktyczne z zagadnień dotyczących ruchu drogowego i przewozów drogowych. Mamy dwa bloki programowe, w zależności czy to jest przewóz osób, czy przewóz rzeczy. I po ukończeniu tej kwalifikacji wstępnej i kwalifikacji wstępnej przyspieszonej co 5 lat trzeba odnawiać tą wiedzę, te uprawnienia. Trzeba co 5 lat ukończać szkolenie okresowe. I tutaj również trzeba pamiętać, że po pierwsze to przewoźnik kieruje kierowcę na szkolenie okresowe, po drugie przewoźnik może, ale nie musi pokryć kosztu tych szkoleń okresowych, a po trzecie przewoźnik ma obowiązek stworzenia warunków organizacyjnych, które kierowcy umożliwią przeprowadzenie tego szkolenia, ukończenie tego szkolenia, czyli musi mu harmonogram stworzyć tak, żeby kierowca w praktyce miał możliwość uczestniczenia w takim szkoleniu. Kiedy mamy więc do czynienia z taką utratą kwalifikacji? Z utratą kwalifikacji mamy do czynienia najczęściej w sytuacji, gdy kierowcy zawiesza się albo cofa się uprawnienia do kierowania pojazdem. Taką decyzję wydaje starosta między innymi na podstawie decyzji organów procesowych, czyli na przykład po zatrzymaniu prawa jazdy przez policję albo na podstawie wyroku, w którym sąd orzeka zakaz prowadzenia pojazdów, ale są też określone przesłanki, kiedy nawet bez takiej decyzji organu karnego starosta może zawiesić albo cofnąć kierowcy uprawnienia do kierowania pojazdami. Drugą sytuacją, kiedy rzeczywiście kierowca właściwie traci uprawnienia do wykonywania określonej pracy, no to jest utrata okresu ważności prawa jazdy. Dotychczas większość prawa jazdy była bezterminowa, natomiast docelowo wszystkie prawa jazdy mają być terminowe i tutaj właśnie, o czym Państwu już mówiłam, do ich odnowienia, przedłużenia ważności tych praw jazdy trzeba będzie złożyć wniosek, uiścić opłatę, a także przedłożyć zaświadczenie lekarskie i psychologiczne o tym, że możemy kierować pojazdami mechanicznymi. Kolejną sytuacją utraty kwalifikacji to jest brak uzyskania w określonym terminie orzeczenia lekarskiego i orzeczenia psychologicznego albo ich negatywny wynik o tym, że kierowca może wykonywać tego rodzaju pracę. I tutaj trzeba pamiętać, że właściwie w takiej sytuacji, kiedy to orzeczenie lekarskie i orzeczenie psychologiczne utraci swoją ważność, no to przewoźnik nie powinien takiemu kierowcy zlecać wykonywania zadań przewozowych do czasu uzyskania tych orzeczeń. Podobnie jeżeli kierowca nie ukończy w terminie szkolenia okresowego albo uzyska jego negatywny wynik, chociaż właściwie w praktyce to się chyba nie zdarza. Jest taka też potencjalna możliwość, że starosta cofnie kierowcy kwalifikacje kierowcy, czyli cofnie to świadectwo kwalifikacji kierowcy. Są to sytuacje dość rzadkie, najczęściej zdarzają się, jeżeli pojawiają się jakieś nieprawidłowości w uzyskaniu tego szkolenia okresowego, jeżeli tutaj szkoła rzeczywiście nie dopełnia pewnych formalności albo są jakieś przewinienia w tym zakresie. Jak możemy podzielić tą utratę kwalifikacji? Po pierwsze, utrata kwalifikacji może być tymczasowa, czyli taka bardzo krótkotrwała, na przykład wtedy, kiedy to nasze prawo jazdy utraci swoją ważność, kiedy kierowca nie wykona w terminie tych badań lekarskich albo psychologicznych, albo w terminie nie ukończy szkolenia okresowego. I tutaj mamy to znamię takiej tymczasowości, czyli właściwie do odzyskania tych uprawnień wystarczy tylko dopełnienie pewnych formalności, wykonanie pewnych czynności faktycznych. Mamy też do czynienia z taką okresową, czyli już dłuższą utratą uprawnień. I tutaj na przykład, jeżeli kierowcy zawiesi się albo cofnie się uprawnienie do kierowania pojazdem, no to już tutaj mamy rzeczywiście taki dłuższy okres, kiedy ten kierowca zazwyczaj wykonywać przewozów nie może. No i oczywiście stała utrata kwalifikacji w przypadku orzeczenia w stosunku do kierowcy dożywotniego zakazu prowadzenia pojazdów. Drugim sposobem podziału utraty kwalifikacji, który będzie miał dla nas znaczenie, jest podział na zawinioną i niezawinioną utratę kwalifikacji. Jeżeli utrata uprawnień jest zawiniona, na przykład w razie jazdy pod wpływem alkoholu, no to będziemy tutaj za chwilę o tym mówić, ale to jest taka przyczyna, która może uzasadnić rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę w trybie natychmiastowym, czyli bez zachowania okresu wypowiedzenia. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z niezawinioną utratą uprawnień albo z tą taką tymczasową, czyli bardzo krótką utratą uprawnień, no to tutaj co do zasady w orzecznictwie przyjmuje się, że nie jest to przyczyna, na podstawie której można z kierowcą rozwiązać umowę o pracę w trybie natychmiastowym.
Jeżeli już dojdzie do tej utraty uprawnień, co w takiej sytuacji można zrobić? No przede wszystkim, jeżeli chcemy z kierowcą utrzymać ten stosunek pracy, no to można kierowcy udzielić urlopu płatnego, jeżeli go jeszcze ma, albo udzielić kierowcy urlopu bezpłatnego, natomiast trzeba tu pamiętać po pierwsze, że każdy urlop, czy też płatny, czy też bezpłatny, jest udzielany na wniosek pracownika, czyli nie zawsze nasz pracownik będzie chciał z takiego urlopu, w szczególności urlopu bezpłatnego, podczas którego nie pobiera żadnego wynagrodzenia, skorzystać. Jeżeli nie będzie możliwe to rozwiązanie, a będziemy jednak mimo wszystko chcieli oczekiwać na odzyskanie przez kierowcę uprawnień, no to mamy tutaj możliwość przeniesienia kierowcy na inne stanowisko i tutaj jeżeli kierowca się na to godzi, no to za porozumieniem zmieniającym, jeżeli się nie godzi, za wypowiedzeniem zmieniającym. Natomiast bardzo często zdarza się, że mamy do czynienia z małą firmą transportową i po prostu nie ma innego stanowiska pracy, na które kierowca mógłby zostać przeniesiony, więc w takiej sytuacji pozostaje tylko możliwość rozwiązania z kierowcą umowy o pracę. I tutaj znowu mamy trzy możliwości, czyli po pierwsze na taką możliwość najbardziej polubowną, czyli rozwiązania umowy o pracę za porozumieniem stron, za wypowiedzeniem, czyli z zachowaniem okresu wypowiedzenia i bez zachowania okresu wypowiedzenia. Jeżeli chodzi o to rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę za porozumieniem stron, to jest to taka forma rozwiązania stosunku pracy najbardziej korzystna. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze pracodawca eliminuje takie ryzyko, że kierowca pójdzie do sądu pracy i będzie odwoływał się od otrzymanego oświadczenia o wypowiedzeniu, więc po pierwsze nie mamy tutaj kosztów ewentualnego zastępstwa procesowego, nie mamy ewentualnego odszkodowania, które w takiej sytuacji mogłoby zostać zasądzone. Po drugie, właściwie możemy ustalić, że pozbywamy się, kolokwialnie rzecz biorąc, tego kierowcy z dnia na dzień, czyli właściwie można uzyskać skutek rozwiązania umowy bez zachowania okresu wypowiedzenia, właściwie rozstając się z kierowcą teoretycznie w dobrych warunkach. Natomiast nie zawsze musi tak być. Może być tak, że kierowca nie będzie chciał tego porozumienia podpisać, no to w takiej sytuacji mamy wybór między rozwiązaniem umowy za wypowiedzeniem, czyli zachowaniem okresu wypowiedzenia, które wynikają z kodeksu pracy i z długości okresu zatrudnienia. Po drugie, mamy możliwość rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia, ale tylko w określonych warunkach.
Kiedy musimy zastosować wypowiedzenie umowy, czyli dać kierowcy czas na to, żeby dalej uzyskiwał wynagrodzenie i szukał sobie innej, nowej pracy. No, tutaj przede wszystkim w orzecznictwie wskazuje się, że jeżeli mamy do czynienia z tą niezawinioną utratą kwalifikacji, no to w takiej sytuacji można z kierowcą co najwyżej rozwiązać umowę o pracę, ale z zachowaniem okresu wypowiedzenia. Kiedy mamy do czynienia z taką niezawinioną utratą kwalifikacji? Na przykład wtedy, kiedy istnieją przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania określonej pracy kierowcy. Po drugie, jeżeli ten upływ ważności prawa jazdy, właściwie upłynął ten okres ważności prawa jazdy, ale ta przyczyna była usprawiedliwiona w jakiś sposób, tak? Po trzecie, jeżeli kierowca w sposób niezawiniony nie uzyskał orzeczenia lekarskiego, orzeczenia psychologicznego albo szkolenia okresowego, bo na przykład czasowo nie pozostawał w zatrudnieniu albo przebywał na zwolnieniu chorobowym, w takiej sytuacji nie ma tej zarzucalności tego zdarzenia w stosunku do kierowcy, w związku z tym trzeba przyjąć, że utrata kwalifikacji jest niezawiniona i co najwyżej można rozważać rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę z zachowaniem okresu wypowiedzenia. I tutaj w orzecznictwie Sądu Najwyższego bardzo często pojawia się takie stwierdzenie, że jeżeli kierowca przejściowo nie jest zatrudniony albo przebywa na zwolnieniu chorobowym, to właśnie w takiej sytuacji nie można mu zarzucić tej utraty kwalifikacji i nie można w związku z tym rozwiązać z nim umowy o pracę w trybie natychmiastowym. Podobnie przyjmuje się, jeżeli kierowca z usprawiedliwionych przyczyn nie odnowił uprawnień, nie wykonał szkolenia okresowego, no to w takiej sytuacji również przyjmuje się, że jest to niezawiniona utrata uprawnień. I w takiej sytuacji nie można przyjąć, że można z kierowcą rozwiązać umowę o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia. Po drugie, w tych przypadkach, które były tutaj omawiane, mamy ponadto do czynienia z taką tymczasową, czyli tą krótkotrwałą utratą kwalifikacji i tutaj jednoznacznie wskazuje się, że właściwie ta tymczasowa, krótkotrwała utrata kwalifikacji to nie jest aż tak poważna kwestia, która uzasadniałaby rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę w trybie natychmiastowym, czyli właśnie to nieuzyskanie w terminie badania lekarskiego, psychologicznego czy szkolenia okresowego, albo upływ ważności prawa jazdy. To nie są te przyczyny, z których można rozwiązać umowę w trybie natychmiastowym. Tutaj trzeba po prostu kierowcy wręczyć oświadczenie o rozwiązaniu umowy z zachowaniem okresu wypowiedzenia.
I mamy taki wyrok Sądu Rejonowego w Grudziądzu, który właściwie powołał się na to orzecznictwo Sądu Najwyższego, które przed chwilą Państwu cytowałam, który wskazał wprost, że przewoźnik przy zatrudnianiu kierowcy uzyskuje wiedzę o uprawnieniach, o kwalifikacjach i o badaniach kierowcy oraz o terminie ich ważności. Ponadto to przewoźnik ma obowiązek kierowania kierowcy na badania lekarskie, na badania psychologiczne i na szkolenie okresowe. Więc jeżeli nie skierował pracodawca takiego kierowcy na badania lekarskie, na badania psychologiczne i na szkolenie okresowe, a po drugie kierowca utracił te uprawnienia do kierowania pojazdem, do wykonywania pracy kierowcy w sposób jedynie tymczasowy, no to niestety tutaj nie można przyjąć, że to są przesłanki uzasadniające rozwiązanie umowy o pracę w trybie natychmiastowym, bo ten artykuł 52 paragraf 1 punkt 3 Kodeksu pracy, który właśnie mówi o tym, że w razie zawinionej utraty uprawnień można z kierowcą rozwiązać umowę o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia, to odnosi się do trwałej albo do okresowej utraty uprawnień, a nie do takiej przejściowej, krótkiej utraty uprawnień. No więc kiedy z kierowcą umowę o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia można rozwiązać z tej przyczyny, że utracił on kwalifikację, czyli kiedy można mu wręczyć tak zwaną dyscyplinarkę. Najbardziej klasycznym przykładem jest tutaj utrata uprawnień z winy pracownika, na przykład w związku z orzeczeniem wobec kierowcy karą zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych, na przykład z uwagi na prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu albo pod wpływem środków odurzających. I tutaj o tych przyczynach, które uzasadniają zwolnienie dyscyplinarne, mówi nam artykuł 52 paragraf 1 Kodeksu pracy. Są to trzy przyczyny, z których z kierowcą umowę o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia można rozwiązać. I to mamy po pierwsze ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracownika, po drugie popełnienie przez pracownika w czasie trwania umowy o pracę przestępstwa, które uniemożliwia jego dalsze zatrudnienie na zajmowanym stanowisku. I po trzecie, zawiniona przez pracownika utrata uprawnień koniecznych do wykonywania pracy na zajmowanym stanowisku. Czyli to jest ta podstawa, o której tutaj przede wszystkim dzisiaj mówimy. Kiedy mamy do czynienia z tą zawinioną przez pracownika utratą uprawnień? Tutaj w orzecznictwie wskazuje się znowu, że trzeba ustalić trzy kwestie. Po pierwsze, czy doszło do utraty uprawnień i ta utrata uprawnień musi być stwierdzona albo decyzją odpowiedniego organu, albo decyzją sądu. Po drugie, musi być zawinienie w utracie uprawnień i tutaj przyjmuje się, że chodzi zarówno o winę umyślną, jak i winę nieumyślną, czyli już lekkie postacie niedbalstwa przez pracownika mogą jakby uzasadniać to przyjęcie, że mamy do czynienia z zawinioną utratą uprawnień. Poza tym te czyny, które powodują utratę uprawnień, mogą leżeć poza stosunkiem pracy, czyli to nie musi być tak, że kierowca jechał pod wpływem alkoholu w czasie wykonywania pracy, on może jechać pod wpływem alkoholu także poza swoim czasem pracy, swoim samochodem prywatnym i już mamy tą zawinioną utratę przez pracownika uprawnień. No i po trzecie trzeba ocenić, czy te uprawnienia są konieczne do wykonywania pracy kierowcy. Zazwyczaj jeżeli chodzi o utratę prawa jazdy, no to czy też orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych, no to zawsze mamy tą ocenę uzasadnioną, że te uprawnienia były konieczne do wykonywania pracy na określonym stanowisku. Tak jak już wskazałam, tutaj mamy te przesłanki, natomiast jakie są przykładowe sytuacje, w których oprócz tego zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych możemy przyjąć, że doszło do zawinionej utraty przez kierowcę uprawnień? No na przykład w razie orzeczenia w stosunku do kierowcy zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych za to, że kierowca będący kierowcą zawodowym prowadził pojazd pod wpływem alkoholu, no to jest ta oczywiście najbardziej częsta przesłanka, ale poza tym mamy taką sytuację, gdzie Sąd Najwyższy stwierdził, że jeżeli kierowca rażąco przekroczył prędkość w terenie zabudowanym, wskutek czego zostało mu zatrzymane prawo jazdy na okres 3 miesięcy, to już z tej przyczyny można przyjąć, że to jest zawiniona utrata przez kierowcę uprawnień do wykonywania tej pracy, która uzasadnia rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia. Można rozważyć także sytuację, kiedy wprawdzie kierowca tymczasowo utraci uprawnienia, natomiast ta utrata uprawnień tymczasowa jest zawiniona, czyli pracodawca skierował pracownika na badania lekarskie, skierował pracownika na badania psychologiczne czy też na szkolenie okresowe, a kierowca czy pracownik, który stale pozostaje w zatrudnieniu, który nie przebywa na zwolnieniu chorobowym, nie ma żadnych usprawiedliwionych przyczyn, dla których nie wykona tych badań albo tego szkolenia okresowego w terminie, nie stosuje się do tego polecenia pracodawcy i nie wykonuje badań albo nie kończy tego szkolenia okresowego, no to w takiej sytuacji można rozważać rozwiązanie z kierowcą umowy o pracę bez zachowania okresu wypowiedzenia, ale nie na tej podstawie, że on utracił uprawnienia konieczne do wykonywania określonej pracy, bo tutaj mamy tą przesłankę negatywną tymczasowości, ale z tej przyczyny, że kierowca w sposób rażący naruszył podstawowy obowiązek pracownika, bo jako kierowca zawodowy ma obowiązek posiadania tych określonych uprawnień, określonych kwalifikacji. I jeżeli pracodawca wykona to, co ciąży na pracodawcy, czyli pamięta o tych terminach ważności prawa jazdy, o terminie ważności szkolenia okresowego, czy też badań lekarskich i psychologicznych, skieruje w odpowiednim czasie pracownikowi, skieruje pracownika na takie badania czy szkolenia okresowego, umożliwi mu to przez organizację pracy, ale pracownik nie wykonuje tych badań, nie wykonuje szkolenia okresowego bez żadnego usprawiedliwienia i mamy na to dowody, że on w sposób zawiniony zlekceważył to polecenie służbowe, no to w takiej sytuacji można zastanawiać się, czy nie rozwiązać z kierowcą umowy o pracę w trybie dyscyplinarnym, czyli bez zachowania okresu wypowiedzenia. Tutaj mamy jeszcze taki jeden przypadek ciężkiego naruszenia podstawowych obowiązków pracowniczych, kiedy pracownik wprawdzie nie prowadził samochodu pod wpływem alkoholu, ale jedynie będąc zawodowym kierowcą prowadził pojazd mechaniczny po użyciu alkoholu, no to w takiej sytuacji Sąd Najwyższy przyjął, że jeżeli po użyciu alkoholu pracownik prowadził samochód służbowy, znajdując się w stanie po użyciu alkoholu, no to z takim zachowaniem świadomie, umyślnie narusza podstawowy obowiązek pracownika, w szczególności kierowcy, którym jest zachowanie trzeźwości w czasie wykonywania pracy i w takiej sytuacji Sąd Najwyższy stwierdza, że on stwarzał nie tylko zagrożenie dla zdrowia i życia, ale też zagrożenie dla mienia pracodawcy, w związku z czym można przyjąć, że on w sposób rażący naruszył podstawowy obowiązek pracownika i z tej przyczyny można z nim rozwiązać umowę o pracę w trybie natychmiastowym. I jeszcze jeden taki przykład z orzecznictwa Sądu Najwyższego mamy, jeżeli, tutaj chyba wcześniej na slajdzie był, jeżeli przez około 2 lata od utraty przez kierowcę uprawnień, czyli ważność prawa jazdy kierowcy wygasła, mimo to kierowca nie sprawdził sobie tego, przez około 2 lata prowadził pojazd mechaniczny, będąc zawodowym kierowcą bez uprawnień i w takiej sytuacji spowodował kolizję, to tutaj akurat mamy wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie. Sąd Okręgowy stwierdził, że nie tylko dopuścił się rażącego naruszenia podstawowego obowiązku pracownika, ale też doszło do zawinionej utraty przez kierowcę uprawnień do kierowania pojazdami mechanicznymi i w związku z tym ten kierowca może zostać zwolniony w trybie dyscyplinarnym na obu tych podstawach, czyli po pierwsze dlatego, że kierowca w sposób zawiniony utracił kwalifikacje do wykonywania tej pracy, po drugie, że kierowca naruszył podstawowy obowiązek pracownika.
Mam nadzieję, że rozwiałam trochę wątpliwości Państwa, jak zachować się w takiej sytuacji. Oczywiście każda sytuacja jest indywidualna i najlepiej po prostu skonsultować ją z prawnikiem. Jeżeli macie Państwo jakieś wątpliwości, jakie będzie najlepsze rozwiązanie, to serdecznie zapraszam Państwa do tego, żeby skontaktować się z Kancelarią Transportową KOBEN. Dziękuję bardzo.